No.
Inter.
Force deployed. Herbatę w termosie.
Inter.
Chwila, coś kliknąłem. Force deployed. Co to robi?
Przenosi się swoją postać.
To.
No, ja was widzę w grze.
Ja też już was widzę.
Ja też was widzę.
Ej, a ja nic nie mogę zrobić.
Enter.
Ej, jak to się celuje?
Już?
Ej, czemu nie ma karabinu?
Wyjmij go. <laughs>
Ale nie mamy młody w co?
Ej, nie widzę karabinu.
Jest! Kucanie i podnoszenie działa mi pod jednym... Dupa, znowu dwa razy muszę to naciskać. No trudno.
Game settings.
Kto wydał rozkaz do kucania?
Controls, lock sensitivity damy na trójkę.
Nie zdziwcie się, że nie możecie jeszcze celować.
Znaczy, ja w ogóle nie mam broni.
Jak w ogóle było.
To się nie dziw, że jej w ogóle nie masz.
O, jest, granat wyjął. Nie mam tekstur karabinów.
No co, jajce nie rób.
<laughs>
No, nie mam. Przy karabinach postać nic nie trzyma w dłoni. O, jest, dobra.
Czyli jednak masz.
Czyli herbata w termosie.
Nie, tak.
Zbugowałem grę. Mogę celować.
Wezmę może jakąś bułkę z jedzeniem.
Ja też mogę.
Ja nie mogę. Jak wy możecie celować?
Bo jak biegniesz, to możesz wtedy celować.
A.
I gra się wtedy buguje.
Zamordujmy wszystkich tutaj. Nie, nie, nie żartuję.
Ej, nagrywasz już?
Tak.
Ja na jutro wezmę kiełbasę.
Czekaj, options.
I wezmę ją tak sprytnie w tym. Jak to się nazywa ten pojemnik na żarcie?
W menażce?
No. A manierkę też wezmę w końcu. Znaczy wtedy też miałem, ale
Jak?
nie przyczepiłem żołądka.
Gdzie to zmienić opcję, żeby za jednym kliknięciem po prostu przybliżał? Nie, że jeszcze trzeba trzymać?
A nie da się.
Nie wiem. Mit chyba musisz jednak trzymać.
Kurde.
A nam trafiłeś w piach. Co nie?
Właśnie nie.
Czekaj, moment to.
A trafiłeś w piach, mi opryska oporu.
Jak się zbiera amunicję?
Forward, move, sprint, prompt, stand, toggle, fire mode, quick match,
E. Co?
Okej. Kto jest hostem tak w ogóle?
change view, Adam.
Ale w co?
Move right, fire weapon.
Jak masz marudzić...
Postać patrzy mi się w niebo. To jest normalne?
Marudzę.
Co normalne?
Niekoniecznie.
Że postać się patrzy w niebo.
Nie, nie jest normalne.
Czekajcie, zobaczę, jaką masz kamizelkę.
Gdzie wy jesteście?
Nie ruszaj się chwilę.
Plate carrier.
No, tu jesteście.
Podnieś się.
No, co? Ale Krzysiek, słuchaj. Ta gra nie będzie chodziła u mnie poprawnie.
Jesteś murzynem!
Dobra.
Znaczy, ja jestem dowódcą.
Gdzie my teraz mamy biegnąć?
Ja jestem.
Czemu ja mogę wydawać rozkazy?
Bo każdy może.
Dobra, nieważne.
A ty. A właśnie,
A.
Biegnę tam.
którym to się robi?
Tab. To znaczy caps lock.
A.
Nie będę tej gry wgrywał, bo będzie mi tylko zajmowała miejsce na dysku.
Nie!
Brakuje mi rozglądania się z army.
A Madi, ty coś tam mówiłeś?
No.
Siedzę na miejscu Murzyna! O nie, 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 nie chcę koło Murzyna siedzieć.
Aha. Jak tu się zapisuje te opcje?
Enter.
Wychodzisz po prostu.
Ja koło Murzyna nie chcę siedzieć.
Rozjaśnię sobie trochę.
Nie działa tutaj. Czyli w menu muszę dopiero zapisywać opcje.
Będziesz musiał kierować.
Ej, nie, nie, nie.
<laughs>
Gdzie Madi?
Jak nie?
O, w opcjach.
No tak, ale mi to nie zapisuje, bo mi pisze, że do you want exit?
A, Fox.
No, że się nie zapisuje po prostu, no.
No, a co ty koniecznie tak bardzo chcesz?
Nie będę siedział koło czarnego.
Poruszanie się, bo mam zbyt
Bo jestem rasistą.
czułe.
Nie lubię Murzynów.
A to było takie.
Na myszce nie możesz?
Nie, bo mam ustawione standardowo.
Nie lubią.
A ja po prostu chcę tylko po prostu w grze zmniejszyć.
No. Ej, Adam, twoja postać stoi.
Siadł.
Właśnie.
Jak?
<laughs>
Wszyscy to widzą?
Stoi.
Ta, ja to nagrywam <laughs> nawet.
Jeszcze robi zombie na
Wszyscy siedzą, a on jedyny stoi. Nagle jego noga się dziwnie zbugowała, <laughs> się wygięła trochę.
Ej, wsłuchajcie się w tło.
Na jednej nodze teraz stoi.
Ale czujecie jeszcze to takie z Rob Zombie z piosenki początku?
A.
Jak to było?
Because Adam don't give a fuck.
Jego noga... Czekaj, jego noga weszła w siedzenie. O, nagle ta druga noga upadła.
No widzę też.
Adam.
Znaczy u mnie on cały czas stoi w miejscu, nie?
No, u mnie też.
Znaczy postać do góry lekko się tu obrócił w lewo.
Nie, ja mam, że się patrzy na mnie.
<laughs> Jak ten cień wygląda?
Nie, nie wiem, ja mam cię nie wyłączone.
Nie jest wszystko normalnie.
Nie, ty Oskar byś nie widział prędzej tego cienia.
To jest...
Czyli
A ten spójrz w ogóle na jego kamizelkę, nie?
No.
To coś takiego jesteś w stanie zrobić karpik z tego, co my kupiliśmy.
Ale ja chcę po prostu, żeby tył był dłuższy.
Tył dłuższy to jest... Też możesz zmienić tylny panel tylko, nie?
Jak mi chodziła, to odinstaluję, ale teraz tego nie zrobię, nie rzucę wszystkiego, żeby tobie, żeby zrobić coś dla
Mogę... Chciałem.
Bo patrz,
ciebie.
Dobra.
jak ją weźmiesz w rękę, nie? To ona ma...
No tak, ona jest modułowa, mogę odpinać ją tam od tyłu, żeby tylko był przód. I ja chciałbym dorwać gdzieś tylny panel.
Tak.
Gdzie mogę dostać tylny panel?
Napisz na ten giełdzie. Giełda ASG, tam będzie wszystko podane.
Napiszę, bo ta kamizelka jest okej, tylko właśnie ten tylny panel. I ewentualnie po bokach te obstawy, nie?
Możesz kupić taki cały zestaw na tył.
Chcę długi.
Ej, ile ta misja trwa?
Co?
Godziny?
Ile tam? Co?
Coś koło pół godziny?
No to leci.
24 minuty chyba.
Dziesiątą promo?
Zależy, jak tam
Jazda tym samochodem jest najgorszym elementem tej gry.
jest dowódcą.
O.
A teraz zamknij mordę.
Słuchanie pieprzenia tego murzyna. Przynajmniej noktowizor można sobie już zakładać. Dobrze, może nie.
Ej. Dobra, to był Bóg. Strzeliłeś, Karpik?
Ej!
Pamiętasz w ogóle, jak ostatnio graliśmy to? Nocna misja?
To wygląda.
I przejeżdżka samochodem?
To nie ma potrzeby, żeby wyglądał inaczej. Koniec gadaniny.
Przynajmniej muzyka jakoś umila cały ten czas.
Nie słyszę.
Przyzwoicie leci to. To było Rob Zombie, nie?
No, następnym razem jak teraz wsiądziemy, będzie Metallica.
Znaczy to jest losowo chyba.
Ej, kto tak spruje ciągle?
I co, i my po prostu tak będziemy jechać?
Za nami?
Ej.
Ta, przed nami coś biją.
Po budyniu to tak bezpiecznie jest sobie wypić kolę?
No? Nie takie rzeczy się robiło.
O, nie wiem.
Nie będziesz miał rozstroju żołądkowego jutro.
W sumie mam... Nie no, mam bardziej trochę tak żelazny żołądek, więc... Różne dziwne rzeczy jem.
No ja to samo. Ej, wiecie co wam powiem?
A moja bratowa lepiej.
Wiecie co wam powiem? Że jak już to będę robił się coś jak ma ten pierwszy, który siedzi przed nami.
Chodzi ci o Karpia. Z LKM-em, tak?
No.
No, to był Karpik. W ogóle jak moja postać wygląda?
Ja nawet nie wiem, jak ja wyglądam.
Nie, to byłeś ty. Bo ty masz tak fajnie zrobione.
Najlepiej moim zdaniem ma zrobiony szturmowiec.
Czyli?
Adam jest snajperem, Karpik jest LKM-em.
Au.
Czyli ja. <laughs>
Masz się, kurde, zamknąć. Masz się zamknąć.
No też się zbugował dźwięk?
Nie?
Debil.
Ej.
U mnie co chwilę są takie dropy.
Da się tu przestawić w tej grze tego? Odległość?
To znaczy? Chodzi ci o widoczność?
O wysunięcie broni, dokładnie.
A FOV.
No.
Nie wiem. Patrz tak, że to no, jest całkiem realistycznie zrobione.
No, to fakt.
Też racja.
No. Nie jest hektar. Ale wszyscy się dziś rozproszyli.
Nie jest... Znaczy nie, bo ogólnie...
Ja nie leżę na dachu budynku.
Jestem za Enzem.
Ej, ja go przynal failed.
Dobra, ja jestem za tą Karpik.
A, dobra, te. Nie będę wam wydawał żadnych rozkazów, bo botami nie jesteście.
Dobra.
Aha, E się przeskakuje przez te śmieci.
E?
No właśnie też tak zobaczyłem. Że jest E, ale jednak zrezygnowałem.
O, fajnie.
Ej, nie, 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 nie.
Co strzelał?
Ja z kałasza.
Kurde, zmniejszyłby tą czułość, ale muszę dopiero wyjść z gry, żeby ją zmniejszyć.
Ja tam mam na fajnie na myszce ustawione. Pod jedynką.
Ja nawet nie mam myszki, w której jest regulacja. To jest nasz.
Znaczy u mnie dwuklik na jedynce daje mi DPI w ustawieniu od 100 do 3200.
No Boże, znowu jest.
Ja mam mniej trochę.
Siadać, że Murzyn wsiadł ostatni.
Aha. Kurde.
O kur...
Powiem...
Siedzimy tak jak siedzieliśmy, teraz jest dobrze.
Teraz jest dobrze. Powiem wam, że ta gra ma bardzo... Bardzo... Jak to się zwie?
Ciekawy?
Nie, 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 nie.
Taktyczny?
Chodzi mi o silnik graficzny.
Dziwny.
No.
Nie, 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 nie.
Ego.
Bardzo... Giętki silnik, to znaczy, że przy niskich FPS-ów nie ma tak jak dropów, tak jak w Call of Duty, gdzie jak się ma 30 FPS-ów, to jest widoczny gołym okiem.
Dropów.
Elastyczny.
No właśnie, elastyczny.
Ej, ja mam postać całą zamaskowaną na twarzy.
A który ty jesteś?
Praktycznie.
Ja siedzę po prawej od Murzyna.
Ale i tak jesteś murzynem, Oskar, tutaj.
Tak. Całą zamaskowaną.
No to u mnie tak wyglądał wtedy szturmowiec.
Widać było kawałek ucha.
Znowu gdzieś jedziemy?
Adam stwierdził, że to jest country ostatnio.
Co? To nie jest country.
Ten utwór. Adam stwierdził, że ten utwór, co leci, to country.
Nie to co teraz. Teraz ten?
A to nie jest...
Tak. To był pewny.
Nie dosłyszę, ale to... Master? To chyba jest Master, nie?
Mi to bardziej podchodzi jakieś pseudo-reggae coś.
To my chyba słyszymy dwie różne piosenki.
No, we can be different.
Też tak muszę.
To dwie inne.
No, no, no. Ja mam coś znowu, coś innego.
Ja mam z Metallica Master of Puppets.
A ja słyszę helikopter.
Znaczy mówię ci, że następna będzie Metallica, tylko mi leci ten utwór.
Każdy ma losowo.
Chyba tak.
Nam ostatnio leciała Adam Metallica, obydwu.
YMCA, na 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 na.
Nie, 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 nie. YMCA sobie odpuścimy. Karpiu? A co, jeśli chodzi o lata 90., to pamiętasz ten utwór z tymi małpami?
Tak?
Bloodhound Gang, Bad Touch.
Bloodhound Gang, Bad Touch.
No, no, no.
Mam nawet kasety Bloodhound Gang.
Na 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 na.
Wiecie co? Jedyne co zrozumiałem to...
Bla, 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 bla.
Małpy.
No, w sumie. <laughs>
O!
O, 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 o. Get the fuck out.
Oczywiście cały czas w to samo miejsce, nie?
Nie oczywiście... No, przynajmniej w tym miejscu... Kurczę, nie mam dropów.
Amadeusz, sorry, musisz iść do budynku, to jest moje miejsce.
Dobra, ja wszedłem sobie do okienka.
Patrzę na...
Czyli tutaj spocisz Ameli, okej. Ja będę trochę...
Ja prawie jakbym go miał.
Kto w którą stronę patrzy?
W lewo patrzę.
O! Będę go tu miał.
A teraz w prawo.
Mówmy kierunkami może. Masz kompas do góry.
SW.
SW.
NW patrzę, bo wiem, że stamtąd lubią biec.
Jak na razie więcej jest na SW.
SW.
Wiem, ale też lubię.
W.
Dobra, widzę.
Biegnie.
Biegł.
Dobra.
Leży.
SW.
A SW jest tam w domku.
Na tym domku.
Z W biegną na NW.
Okej.
Dobra, widzę, mam.
Nie puszczaj serii.
Próbują do nas podbiec.
Dostał. Magazynek. Można się wychylać tutaj?
Jeden przebiegł na W. Biegną z NW.
Na SW macie dwóch.
Kurde.
No bez ja go nie trafię.
Dobra, dobra.
Dobra, kolejny leży.
Dobrze, że jeszcze mamy M16.
Ktoś chce PKśkę, bo zrzucił jeden z tych takich stańczyków.
Nie.
Wiesz co, nie chcę, wolę AKS-y z lunetą.
Jak długo musimy się tu bronić?
Póki nie dostaniemy rozkazu, że możemy się wycofać. O, ty gnoju!
Dostałeś?
Tak.
Można leczyć?
Mhm.
Już się leczę.
Ja ostatnio myślałem, że się wyjmuje apteczkę i trzeba strzałem, nie? I postrzeliłem jeszcze Adama. Jak go leczyłem.
A pamiętam właśnie
Prawie mnie zabiłeś wtedy.
A no, to się jeszcze zabiłem.
Kto ma amunicję?
pamiętam to.
Prawie.
Ej, jeden przebiegł!
Jak się wyrzuca ammo?
Jeden przebiegł! Jest na NW.
Kierunek.
Biegniemy, biegniemy. Uciekamy.
Na SW na dachu uciekł.
Dobra. Zamknięty.
Dobra.
Oskar, Mike, idziemy. <laughs>
Przeładowuję.
Uuu.
My jesteśmy drużyną Bravo, tak?
Ktoś z was ma amunicję?
Jesteśmy Overlord Actual... Nie, Outlaw 2-1 bodajże.
Overlord to nasi dowódcy.
Outlaw Actual to jest nasz dowódca na tym miejscu.
My jesteśmy Fire Team Bravo.
Jesteśmy Outlaw 2-1.
Wykurzy ich granatem!
Dobra, dobra, ale... Czy ktoś z was jest tutaj amunicyjnym?
Adam, jesteśmy Bravo. Karpik?
Ja, ale nie posiadam
Aha, nie
Na
paczki.
posiadasz.
pokład Humvee.
Chyba że jest pod 3, pod 4, 5.
Adam, spójrz, masz z lewej strony nad oznaczeniem.
Dobra, już siedzę w tym... Tego, więc...
O, mam IR-kę.
Nie rzucaj jerki, ona jest tylko dobra w nocy.
Adam, zła kolejność przez ciebie.
Nie przeze mnie, przez Murzyna.
Aha. No.
Co macie do Murzyna?
Aha. On się przesiadł.
Dużo!
Jest czarny.
Jest Murzynem.
Ale Oskar też jest czarny.
I...
Ale Oskar przynajmniej jest przydatny.
Weź przestań.
A bardzo ma brudne uszy.
A to co robi? Oskar przynajmniej ma granatnik pod lufą, a Murzyn co? Siedzi i pieprzy głupoty do mikrofonu.
Bo to Murzyn.
Ej, ale fajnie by było,
Nawet go nie słucham. <laughs> Wyciszony.
jakbym umiał korzystać z tego granatnika.
A te?
Ura.
Te zmieniasz tryb ognia, może się włącza tym też granatnik.
To... Nie, to jest zmiana trybu ognia w strzelaniu.
No to już ci mówię, co to jest.
To będzie cholernie długa jazda teraz.
Opcje, kontroler.
Później będziemy trochę latali.
I też będzie pieprzenie.
Już widzę, jak se polataliśmy.
No, prawda.
Co już tutaj wysiadamy?
Piątka, Oskar.
Jaka piątka?
Pod piątką włącza granatnik.
A no tak, można sobie pogrzebać teraz w opcjach.
A, kolejna wioska.
Tak, z której nie wysiadamy.
Weapon select, B, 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 to gun, grenade switch, equipment to pod dwójką powinno być u mnie.
Czy mi się wydaje, czy postać Karpia tak trochę, nie wiem, się nudzi, że grzebie przy broni?
Czyli sobie tak... Kto jest snajperem? Kto jest snajperem?
Ja?
Nie masz broni.
O, właśnie.
O.
To jest śmieszne, bo ty nie masz po prostu broni i po prostu udajesz, że coś trzymasz.
Ha.
Znaczy u mnie jego postać ma ręce na nogach i tyle.
Ej,
Jest.
spójrzcie tam.
No czemu jego postać ciągle otwiera tę klapę?
Spójrzcie w stronę słońca, patrzycie w stronę słońca?
No.
Gdzie jest słońce?
Niespecjalnie mogę spojrzeć.
Naciśnijcie V.
O, widzę. V?
Mhm.
No.
Co zrobiło?
No to widzę.
Aha.
Normalnie już wypalone gały. <laughs>
No w sumie.
No nie no, aż nie tak, aż tak bardzo, ale by bolały na pewno jak cholera.
Nie. Noktowizor Oscara już by był spalony w tym momencie.
Ja mam cały czas włączoną latarkę na przykład. Widzę, że tak świeci.
Czy Adam, ten noktowizor, który mam, jest przyzwoity.
Albo to... Nie, to Amal tak świeci.
Co?
Tak, ale generacja od zerowej do drugiej bodajże miały z tym problem. Że jak dajesz za dużo światła, to padały od razu.
Aha, faktycznie Adam nie ma latarki. Broń. Adam, oberwałeś w ramię, widzę.
No. A ja widzę, że twoja postać nie potrafi przesiedzieć jazdy bez otwierania klapy.
<coughs>
Nie, sorry, tak jest.
Ja też by się łapie.
To LKM, Adam, to trzeba co chwilę sprawdzać.
No, trzeba co chwilę sprawdzać, no sorry. Tylko mi się to wydaje bez sensu trochę.
Ale latarkę włączę.
Znowu żeś dostał?
Ej, to jest przeprawa przez ten most?
Tak, trzeba będzie dwóch wyznaczyć, którzy będą posłaniali ogniem.
Kto ma jakiś... Kurde, potrzebuje tego. Amunicji.
Amunicja będzie pewnie leżała gdzieś.
Jest.
Gdzie?
Dobra. Proponuję grenadiera i CKM-istę, żeby osłaniali nas ogniem, a ja i Enzo przejdziemy dalej.
W końcu ty dowodzisz.
Tak, snajper idzie na front.
Nie, ja tylko tak proponuję, nie?
Ale nie no,
Gdzie jest?
Byście ich przygwoździli.
dowódź nami. Dowódź nami.
My słuchamy.
Chcę być dowodzonym.
A, jest.
Chcesz? Dobra. No.
Amunicję w sumie wezmę.
Co mam zrobić? Jestem botem.
Dobra, mam amunicję.
A Enzo idzie za mną.
Gdzie ty jesteś?
Od nowa rzuć ten swój inteligentny plan, bo nic nie słyszałem.
Słyszeliście?
Dobra, dobra.
Słyszeliście komentarz Adama postaci?
Nie.
Nie.
Gdzie słyszałem strzały.
Czemu ja się kładę?
Osłaniamy was, tak?
Macie ich przygwoździć ogniem, nie?
Idę z tobą, idę z tobą.
Młody, co ty robisz?
Kurde, zaciął się.
Contact. Rifleman, 100 meters north.
Jeszcze nikt mi się w tej grze broni zaciął.
Mi się zacięła już. Kałasz.
Jak się kuca?
Pekasia.
Control.
Kontrol.
A.
Not bad, not bad.
Nie chcecie ukucnąć?
Nie, nie, chcę, chcę.
A za pierwszym razem ci kuca?
No.
Rifleman, 75 meters northwest.
A jestem jakiś upośledzony, muszę kilka razy nacisnąć kontrol, żeby ukucnął.
To była wina połączenia.
Rifleman, 100 meters northwest.
Ale tak to lagów nie mam innych.
Dobra.
Przebiegamy tam do was. Znaczy ja biegnę.
No.
Poczekaj chwilę.
To dawaj, bo ja przeładowuję akurat.
No.
Ja jestem już na moście.
A ja na dole jestem. No, biegnę stroną tą do chłopaków. Ale tam w miarę z dużą grupą idziesz to.
Okej, tego zdjąłem.
Co jest? Czemu jestem taki wolny?
Masz wielki plecak.
Naciśnij spację.
Ja stoję. Tylko chodzi o to, że wszystko biega szybciej ode mnie.
Wow, wow, wow. Wow, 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 wow.
Gdzieś ten parabus. O, Amadi. Gdzieś tak dostał. A tam siedzi. Brudas. W ryj dostał.
Mam jakieś coś pojawiające mi się na dole, jakieś kółko czy coś.
E, wciśnij, przytrzymaj.
Rifleman. All right, Bravo. Show me you ain't been sleeping in class. Rule number 9. Issue orders.
Ty gnoju.
Znowu sobie zaczął wymyślać jakieś zasady.
Utilize your fire teams. If you stop telling your fire team what to do, they stop being effective, like most of your dicks.
Bo to murzyn.
So, your fire teams with you.
Dobra, dobra, trzymam. Okej.
Play to their strengths. Rule number 10. Always beware of confined spaces, gentlemen.
Dobra. Wziąłem sobie PKM-a.
Assume behind every wall, doorway, and compound is a hiding Taji with an AK.
On siedzi chyba w domku, co? Jak myślisz, Adam?
Complacency kills out here, so check them corners. Work as a team and use close quarter weapons to
Posłaniesz mnie, to mu wpieprzę granat do środka.
Dobra.
sweep the area.
To mnie osłaniaj.
Osłaniam cię też, jakby co.
Kurde.
Nasi.
Będę miał gdzie wleźć, okej.
Rifleman, 75 meters north.
Osłaniaj.
All right, we got a window of opportunity. Bring the vehicles up.
Widzicie go?
Czemu nie mogę go zabić? Lol.
Wiem, granat coś strasznie długo nie chciał wybuchnąć.
Rifleman, 50 meters, northeast.
O kur...
Skąd ty dostajesz? Za płotem zaraz są?
Tak!
Jeden jak się zbugował.
Trochę bugi ma ta gra.
Trochę ma.
It's not bug, it's a feature.
Rifleman, 50 meters east.
Nie wybiegają. Debile. Tu siedzi.
No znowu! Swój mnie zastrzelił, no!
A, już cię podniosę.
No co za ułomy z tych kontrolowanych komputerowo tych żołnierzy.
Enemy contact, north.
O to.
You good. Bleeding is stopped.
Dobra, powiem, że ta gra ma trochę massive bugów.
Dobra, nie lecz mnie do końca już.
Ale już...
You're good to go. Roger that, Outlaw Actual. Good copy.
Dobrze, że nie ma ograniczeń co do apteczek.
That's it.
No,
Prophet says SAT recon
Czasami byłoby to
to już nie idzie.
sheltered all clear.
realistyczne, ale...
Secure. Condition 3 those rifles and form up on me. Mount up, Outlaws.
Dobra, Outlaws, idziemy. Idziemy, wyrzutki.
Jo.
No chodźcie.
Ej, to ja chyba wam trochę bardziej potowarzyszę.
Amadeusz, chodź tu! My mamy iść do samochodu!
Idę, idę.
Jesteś strasznie powolny.
A ty tam biegniesz?
Nie masz włączonego czasem chodu?
Nie.
A kliknij spację.
A shift wcisłeś?
Mam spację i mam shift.
<laughs>
Postać biegnie
Naciśnij
Czekaj, chodź
sprintem.
Bez sprintu biegam tak dookoła.
popatrzymy na nich przez lornetkę. <laughs> Jak to wygląda?
Siedzę i czekam za wami.
Ej.
Albo nie, idę do was.
Namierzam Oskara laserem, bo mam własną grawitację.
Teraz nawet sprintem nie mogę biec.
<laughs> Masz własną grawitację, Oskar.
<laughs>
Tu jest swoją własną grawitację.
O, jak fajnie.
Dobra, chodźcie.
A, już się zaciął.
Mogę zabić Murzyna?
Nie, Murzyn siedzi.
Nie.
Ej, no Boże, szpekaczkę wziął, dlatego taki ciężki jesteś.
Z MP5 było jeszcze gorzej.
Czemu? A, zresztą.
Dobra, zaraz wracam.
Teraz ja mam jakieś country.
No.
Solid copy, Outlaw 2-1.
A ja za to właśnie.
Good to have you and your boys back in the game, Echo 5 Kilo. Outlaw actual out.
Co?
So what did the fucking new guys learn today? You do what I tell you when I tell you to do it, you might just go home in a seat on the plane and not in the fucking cargo.
O, teraz Adam ma broń.
Not to get yourselves killed today.
O, wyszedłeś?
Czemu?
Czy powinniśmy się... Co? Tak.
Czemu wyszedłeś?
Ja wysiadłem?
Tak.
No.
Nie wiem, wywaliło mnie.
I za ciebie wszedł bot.
No nie!
I ten bot wygląda tak, jakbym w sumie chciał zrobić mundur.
No nie mogę.
Nie możesz się dołączyć?
Czekaj, spróbuję może w trakcie.
Co jest? Z gry wyszedł?
No.
Nie.
Chyba go wyrzuciło.
Z niewiadomych przyczyn.
No, dołączyłeś.
No z powrotem teraz.
No i...
A teraz mnie wywaliło, tak?
Mission updated. The mission you're trying to join has been changed by the host.
Aha, <clears throat> misja.